Na przystanku owszem, jak najbardziej nie. Jak daleko? I ciężko mi powiedzieć, na pewno jak już sobie zapalić, to w jakichś takich miejscach bardziej wydzielonych, bo teraz wchodzą te wszystkie ustawy, gdzie, znaczy mają być, że nie będzie można w miejscach publicznych i tak dalej, z tego co się orientuję. No i lepiej jednak jakby ludzie, którzy nie palą, mieli spokój od tego, że jeżeli już ktoś chce sobie zapalić, no to niech to zrobi u siebie w domu, niech w jakimś bardziej odludnym miejscu albo w miejscu do tego przeznaczonym, a także no nie przechodził też z papierosem, tym bardziej nie rzucał na ziemię tych niedopałków. No to jest moje zdanie. Byle jak najdalej, o.
Że są wyznaczone miejsca w publicznych obszarach, na publicznych obszarach specjalnie dla osób palących, na przykład na dworcach. Nie sądzi Pani, że to trochę tak, jakby w jakimś getcie się znajdowali?
No w sumie niby z jednej strony tak, no ale z drugiej strony, no jeżeli oni palą, dlaczego muszą zmuszać się do tego innych, prawda? Na przykład ja na przykład z mamą sobie teraz stoję na przystanku, no i na przykład bym nie chciała, żeby ona tam wdychała, bo coraz głośniej jest o tym, że bierne y, palenie jest jeszcze gorsze niż czynne, także no nie podoba mi się to, jeżeli ktoś właśnie tutaj by mi co chwilę dymił. Nie, nie mam nigdy odwagi, nie.
Ale
Ewentualnie sama odchodzę kawałek dalej, bo różni ludzie są i nie chcę nigdy się za bardzo przemądrzeć na ten temat.
czy Pan pali?
Palę, owszem.
Czy jest Pan za tym, żeby taki zakaz funkcjonował dotyczący osób palących, zakazu?
Znaczy nie, nie jestem za tym zakazem, znaczy może tak. W obrębie wiaty nie, bo ten dym faktycznie może komuś przeszkadzać. W obrębie na przystanku, na świeżym powietrzu nie, nie, nie wydaje mi się, żeby bardzo komuś przeszkadzał już te spaliny samochodowe. Ludziom, tak samo ich truł.
A zwrócił ktoś Panu kiedyś uwagę, że przeszkadza Pan?
Jeszcze nie, nie zdarzyło mi się. Mojej dziewczynie się zdarzyło. Jakiś starszy pan bardzo niemile zwrócił na to uwagę, jestem temu przeciwny. To jest ograniczenie swobody obywatelskiej. W każdym wypadku, tak jakby nie mógł. Mi przeszkadza to, że jakiś pan wygląda nie tak, a nie inaczej, to bardzo mi psuje nerwy, jeszcze bardziej szkodzi mojemu zdrowiu i czy pan, który na przykład nosi fikuśny kapelusz, nie powinien, to coś innego daje.
Ja nie jestem z Gliwic, ja tylko jestem tu przejazdem, a po drugie ja też palę, więc szukam miejsca.
Dziękuję.
Nawet na przystanku to palę. No, no nie powinno w zasadzie, no ale to,
Nie powinno się palić, czy nie powinno być zakazu?
no nie, nie powinno się palić jednak mimo wszystko.
Dziękuję bardzo.
No, to tak samo jak na dworcu też, ale to śmiesznie wygląda, jak te wydzielone miejsce dwa metry od pasażerów, tak jakby tam już nie doleciał ten.
A nie czuje się Pani trochę jak w getcie, kiedy Panią umieszczają w takim miejscu tylko?
Czuję się, że czuję się, bardzo się czuję tak, no, trochę obywatelem niższej kategorii. Bo to jest dyskryminacja moim zdaniem.
To znaczy jednak nie, jednak wprowadzić, żeby nie palić. Mimo wszystko.
Dziękuję Pani bardzo. Proszę Pani. Szkoda to mówić nawet. Dlaczego? Jak rozumiem, Pani nie jest osobą palącą. Czy przeszkadzało, czy pamięta Pani taką sytuację, w której faktycznie ten dym tytoniowy osoby palącej sprawiał Pani szczególną przyjemność?
No zawsze, kiedy ktoś palił obok.
Jak daleko odsunęłaby Pani te osoby palące od takiego przystanku autobusowego?
To zawiata.
Za wiatę, czyli nie musi to być określona odległość na przykład pięciu metrów, tylko wystarczy, że za wiatę.
pięć metrów nie ma, znaczy nie ma żadnego znaczenia odległość, jeżeli jest wiatr. Bo w tym momencie, jeżeli ta osoba będzie nawet dziesięć czy dwadzieścia metrów, to i tak to przywieje. Więc w momencie, kiedy, tylko wtedy, kiedy będzie jakaś bariera, powiedzmy poza tą barierą ta osoba, taka fizyczna, no na przykład tak jak tutaj, prawda, za wiatę sobie do tyłu sobie ktoś pójdzie, no to wtedy tak.
Dziękuję Pani bardzo.
Bardzo.